Moja działalność jako burmistrza miasta Działdowa, organu wykonawczego, w tym także jako kierownika Urzędu Miasta Działdowa, formalnie rozpoczęła się z dniem zaprzysiężenia, to jest od dnia 8 grudnia bieżącego roku. Niniejsze sprawozdanie jest pierwszym sprawozdaniem składanym Wysokiej Radzie. Pierwsze wysiłki w nowej roli nakierowałem na zapewnienie ciągłości bieżącej działalności, rozeznaniu spraw i potrzeb działań do końca bieżącego roku z podjęciem przygotowań wespół z Radą do uchwalenia budżetu miasta na 2015 rok włącznie. W międzyczasie kolejnym priorytetem było powołanie mojego zastępcy i uzyskanie od niego określonego wsparcia. Przyjąłem także jako zasadę początkowej niezmienności funkcjonujących dotychczas w zakresie rozwiązań organizacyjnych, strukturalnych i stanu kadrowego urzędu. Okres zamykania roku kalendarzowego, w tym okres przedświąteczny, to nie czas na zmianę. Od strony funkcjonalnej zaleciłem jedną zmianę, aby w czasie możliwie niezwłocznym, najlepiej z dniem 1 stycznia 2015 roku, Urząd Miasta jeden dzień w tygodniu pracował do godziny 17. Zaleciłem, by był to poniedziałek. Starałem się godzić obie funkcje, to jest organu wykonawczego i kierownika zakładu pracy, wydając wymagane w tym okresie zarządzenia. I tak, jako burmistrz wydałem pierwsze zarządzenie o numerze 121 na 2014 w dniu 9 grudnia bieżącego roku i dotyczyło ono zmian w przeprowadzonych w 2014 roku kontrolach w podległych i nadzorowanych jednostkach sektora finansów publicznych. Kolejne zarządzenia jako organu wykonawczego to zarządzenie z dnia 15 grudnia 2014 roku w sprawie odwołania zastępcy burmistrza miasta Działdowa, pana Ryszarda Duchny, które jest równoznaczne z wypowiedzeniem umowy o pracę. Odwołanie stało się skuteczne z dniem 17 grudnia bieżącego roku z chwilą potwierdzenia przez pana Ryszarda Duchnę otrzymania jego treści. Okres biegu wypowiedzenia nastąpi po upływie zwolnienia lekarskiego. Aktualnie kończy się ono 9 stycznia 2015 roku. Kolejne zarządzenie o numerze 123 na 2014 z dnia 15 grudnia 2014 roku w sprawie powołania zastępcy burmistrza miasta Działdowa. Jak już Państwo wiedzą, z prezentacji na sesji w dniu 15 grudnia 2014 roku moim zastępcą jest pan Andrzej Wiśniewski. Jednocześnie tym zarządzeniem formalnie potwierdziłem, czy też określiłem, że liczba zastępców burmistrza miasta Działdowa w kadencji 2014-2018 wynosić będzie 1.
Z oczywistych względów podam, że ustaliłem dla zastępcy wynagrodzenie, obowiązki i limit kilometrów. Łącznie miesięczne wynagrodzenie to 8385 zł brutto. Limit kilometrów to 250, a obowiązki są w głównym swoim założeniu identyczne jak ustępującego zastępcy. Obejmują sprawy ładu przestrzennego, gospodarki nieruchomościami i ochrony środowiska, inwestycji, gospodarki komunalnej, mieszkaniowej i nadzoru właścicielskiego. W międzyczasie przygotowałem dwa lokale mieszkalne do sprzedaży, oba przy ulicy Skłodowskiej-Curie, zarządzenia z dnia 17 grudnia 2014 roku o numerach 124 i 125 łamane na 2014. Postanowiłem wprowadzić zmiany w planie dochodów i wydatków, zarządzenie nr 126 łamane na 2014 z dnia 19 grudnia 2014 roku, związanych z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych, a także związanych z realizacją zadań realizowanych na podstawie porozumień, umów między jednostkami samorządu terytorialnego w 2014 roku. Zdecydowałem ustalić wysokość cen wywoławczych w drugim przetargu przy nieskuteczności pierwszego na działki, nieruchomości niezabudowane położone przy ulicy Romana Dmowskiego, zarządzenie nr 127 łamane na 2014 z dnia 19 grudnia 2014 roku. Zatwierdziłem plan audytu wewnętrznego w Urzędzie Miasta Działdowo oraz jednostkach organizacyjnych Miasta Działdowa na rok 2015, zarządzenie nr 128 łamane na 2014 z dnia 29 grudnia 2014 roku. Jako kierownik urzędu zażądałem przeprowadzenia pełnej inwentaryzacji składników majątkowych w Urzędzie Miasta w terminie od 12 grudnia 2014 roku do 15 stycznia 2015 roku, zarządzenie nr 26 łamane na 2014 z dnia 10 grudnia 2014 roku. Dalej wprowadziłem zmianę w procedurze kontroli finansowej oraz obiegu i kontroli wewnętrznej dokumentów w urzędzie spowodowaną zmianą na stanowisku zastępcy burmistrza, zarządzenie nr 28 na 2014 z dnia 17 grudnia 2014 roku. Realizacja uchwał Rady Miasta przedstawia się następująco. Wszystkie uchwały podjęte przez Radę na sesjach pierwszej w dniu 1 grudnia 2014 roku w liczbie dwóch o numerach rzymskie 1 łamane na 2 na 1 do 2 łamane na 14 oraz trzeciej w dniu 15 grudnia 2014 roku w liczbie 8 o numerach rzymskie 3 łamane na 3, od 3 do 10 łamane na 14 zostały w ustawowym terminie doręczone organowi nadzoru, to jest wojewodzie warmińsko-mazurskiemu.
Spośród 8 uchwał podjętych przez Radę na sesji w dniu 15 grudnia bieżącego roku, 3 z nich o numerach rzymskie 3 łamane na 7 do 9 łamane na 14 przekazano przy odrębnym piśmie przewodnim według właściwości także Regionalnej Izbie Obrachunkowej w Olsztynie. Uchwała nr 3 rzymskie łamane na 8 łamane na 14 Rady Miasta Działdowa z dnia 15 grudnia 2014 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Miasto Działdowo na rok 2014 została ogłoszona w Dzienniku Urzędowym Województwa Warmińsko-Mazurskiego z dnia 19 grudnia 2014 roku pod pozycją 4181. Wszystkie omawiane przeze mnie uchwały, w tym w sprawie wyboru na funkcję w Radzie, zostały przekazane do realizacji do podmiotów, których zakres uregulowania dotyczył, w tym do zainteresowanych. Wszystkie uchwały zostały zamieszczone w Biuletynie Informacji Publicznej Miasta Działdowa. Dziękuję za uwagę.